Cześć wszystkim, ja mam na imię Maciej i dziś pokażę Ci, jak zrobić ozdobne wzmocnienie połączeń za pomocą frezarki Domino. Standardowe połączenia, jak każdy wie, znajdują się w środku, nie widać ich, są bardzo fajne, jeżeli chodzi o techniczne rozwiązanie, ale no, są niewidoczne. Jeżeli chcemy zrobić jakieś ozdobne połączenie, to za pomocą tej frezarki również możemy czegoś takiego dokonać. Jeżeli jesteś ciekawy, zapraszam do oglądania. Pierwsze, co musimy zrobić przy tego typu połączeniu, musimy sobie wykonać ozdobne kołki. Tu mam akurat od Toluxa, polskiego producenta. Bardzo mi się podobają, ale to nie o nich. Musimy sobie zrobić takie kołeczki, które będą bardziej reprezentacyjne, jeżeli chodzi o zastosowanie takie jak tutaj z zewnątrz. Musimy sobie do połączenia takiego wykonać taki kołeczek. W zależności jakiej szerokości na frezarce chcemy użyć do takiego połączenia, musimy sobie wykonać odpowiedniej szerokości kołek. Do drugiego połączenia z półokrągłą krawędzią musimy wykonać sobie taki kołeczek i jeszcze zwykły klocek do połączenia ostatniego, takiego z krawędzią na kąt prosty. Dlatego pierwsze co, to robimy naszą przystawkę do frezowania. Musimy zrobić sobie przykładnicę, przy której będziemy prowadzić nasze kołki. I tutaj już widzicie, jak to się mniej więcej szybko i sprawnie prezentuje. No i okej, skoro już od tego połączenia pierwszego zaczę-, zacząłem mówić na początku, to będziemy tak kontynuować. Pierwsze co, musimy wyfrezować sobie, tutaj będę się posiłkował taką, taką, takim szablonem, gdzie robiłem sobie na brudno te połączenie, mniej więcej odległości sobie ustalałem. Jest to połączenie, które wejdzie nam niedużo wzmocni, ale to zawsze coś. To ma być bardziej połączenie jako ozdoba, niż jako takie techniczne wzmocnienie samego tego naszego kątowego połączenia. Musimy sobie wyfrezować z jednej strony, tutaj celem tylko pokazania wyfrezowałem z drugiej, ale tak naprawdę jakbyśmy wkleili z drugiej strony tak samo kołeczek, to mielibyśmy symetrycznie z dwóch stron takie odbicie jak w tym jednym miejscu, czyli tutaj mielibyśmy to samo.
Odległość musimy sobie ustalić sami. Czym bliżej, tym głębiej wejdzie w nasz kąt. No czym dalej, tym mniejsze prawdopodobieństwo roz, rozwarstwienia, rozłupania tej naszej krawędzi samisieńkiego narożnika. Co jest też w sumie prawdopodobne, że tak się może zdarzyć. Dlatego czas najpierw popróbować gdzieś na jakimś boku, na jakimś takim szablonie, tak jak ja, popróbować i zobaczyć, jaka będzie dla nas optymalna głębokość, czyli odległość od tego samego narożnika. Te połączenie już Wam pokazuję, jak zostało wykonane. Następnym połączeniem będzie połączenie może z kątem prostym, czyli za pomocą zwykłego klocka. Tutaj nie potrzebujemy żadnych przystawek, możemy sobie taki klocek wykonać bez żadnej dodatkowej przystawki do frezarki, bez frezarki. Musimy tylko po prostu mieć odpowiednią grubość i ładnie zakończone na kąt prosty. I teraz jak takie robimy połączenie? Frezujemy, pokażę Wam, to będzie nasz frez naszej frezarki i frezujemy dokładnie tak o, aby frez zachodził dotąd i dokładnie z drugiej strony tak samo, czyli zakończenie naszego frezowania, głębokość naszego frezowania będzie tutaj nam determinowała ten nasz kąt prosty, czyli frezujemy najpierw z jednej strony na odpowiednią głębokość, musicie sobie ustalić, i z drugiej strony na odpowiednią głębokość. I tak to przebiegało u mnie.
Ostatnim połączeniem będzie połączenie zaokrąglone, czyli tu już potrzebujemy tego naszego bloczka, kołeczka jednostronnie zaoblonego i robimy to w ten sposób, że frezujemy raz, później frezujemy drugi raz. Już mamy tutaj wyznaczoną tą krawędź. Ona musi być dalej niż głębokość frezowania, jak będziemy frezować tutaj. Jeżeli będzie płyciej, to znowu nam wyjdzie kąt prosty. To musi być dalej wyfrezowane. I też takie połączenie możemy zrobić jeszcze głębsze, czyli ten kołek może nam wchodzić jeszcze... O, coś mi tutaj niedofrezowanie wyszło, ale to tylko szablon. Ten kołek może wejść tam jeszcze głębiej, czyli możemy zrobić sobie dość da-, głębokie to frezowanie. To już w zależności co potrzebujemy, w zależności jaką estetykę, jak to ma wyglądać, jak chcemy uzyskać, jaki chcemy uzyskać efekt końcowy. Jeszcze tylko odpowiadając na samo pytanie, czy warto samemu robić na przykład takie kołki do tych połączeń wewnętrznych. Uważam, że chyba jednak nie warto, z tego względu, że te kołki, czy te od Toluxa, czy te oryginalne, mają jakieś tam frezowania, jakieś ryflowanie, w które klej ładnie, głęboko wchodzi przy wbijaniu tego kołka, zwłaszcza na tym najciaśniejszym ustawieniu. Jest to, ten kołek wchodzi na sztywno i ten klej ma gdzie sobie tutaj jakby znaleźć takie ujście drewniane. To połączenie staje się naprawdę takie fajne technicznie. Także sam osobiście bym nie wykonywał sobie tych kołków, jeżeli chodzi o takie połączenia wewnętrzne, ale jeżeli chodzi o takie połączenia ozdobne, te kołeczki wychodzą naprawdę bardzo fajnie, bardzo ładnie i połączenia też wydaje mi się, że są dość ciekawą alternatywą, jeżeli chodzi o jakieś naroża ram, luster, obrazów, czy czego sobie tam nie wymyślicie. Mam nadzieję, że film się podobał. Jeżeli tak, to łapka w górę. Zapraszam na jakieś kolejne realizacje. Mam nadzieję, że teraz już będę trochę częściej, trochę intensywniej nagrywał. Także do zobaczenia. Na razie, cześć.